I to, co, co niektórzy lubią. Wchodzimy nogą pod kolano i teraz jest ciach. I teraz pod kolano nogi. Podaję sobie rękę i teraz bardzo ważne, nie sięgam za daleko, tylko jestem stosunkowo krótko. O! I podaję rękę, tą rękę ściągam do siebie, tą łapię za, za kołnierz. I teraz schodzimy w bok, cały czas pchając się w tamtą stronę. Do partnera i do trzymania. Tutaj można sobie złapać za nogę. Przypominam, że ta ręka tutaj odpycha. Odpycha biodro do partnera jak najbardziej. Jesteśmy od strony, blokuję nogę partnera i całym ciężarem partnera idę do niego i łapię. Rękę ściągam mocno tą do siebie, bo odpowiedzią tutaj jest atak na Senkaku Jime. Przede wszystkim o ciach, to jest partnera odpowiedź. Więc nogą blokuję jego nogę, żeby jej nie mógł założyć. Rękę tą ściągam mocno do siebie. Ta wchodzi, mocno się pchamy ciało. Fru, do przodu, schodzę za nogawkę do siebie i mamy trzymanko. Jeszcze raz od strony nóg. Noga tu bardzo mocno pod partnerem. Pchamy się w nogę. O, do niego. Skałka już ucieka na drugą stronę. Ucieka? No nie. Ciężko jest, lepiej jest dążyć do, do złapania partnera nogami. Samo przetoczenie bardzo trudno jest zrobić, jak partner dobrze złapie. Próbujemy.